Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni jesteście, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą, gdy was wyłączą spośród siebie, zelżą was z powodu Syna Człowieczego, odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już waszą pociechę. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy teraz się śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. To jeden z najistotniejszych fragmentów Ewangelii. Tekst, który zazwyczaj słyszymy w przekładzie świętego Mateusza, dzisiaj słyszymy w przekładzie świętego Łukasza. U Mateusza jest osiem błogosławieństw, u Łukasza cztery i cztery biada. Tekst, który w jakiś sposób nas skrutuje i pyta o naszą wiarę. Tekst, który każe nam na nowo zredefiniować nasze pojęcia. Czym jest życie, a czym jest śmierć? Czym jest szczęście, a czym jest nieszczęście? Czym jest sukces, a czym jest porażka? Co jest dobre, a co jest złe? Ten tekst Jezusa, ta mowa inauguracyjna koryguje nasz sposób myślenia.
Słuchamy tego, co Jezus mówi: błogosławieni jesteście ubodzy. Ta, szczęśliwi na pewno. To taka poezja, nie? Przecież każdy z nas wie, że lepiej jest mieć niż nie mieć. Błogosławieni ubodzy, naprawdę? To takie bajki, które opowiada się dzieciom, taka teoria. Wierzysz w to, co mówi Jezus? Ten tekst konfrontuje nas tak naprawdę z naszą wiarą. To pokazuje nasz stosunek do Słowa Bożego. Wierzysz w to, co mówi Jezus? My bardzo często, myśląc o szczęściu, i tak jesteśmy wychowywani przez ten świat, przez życie, myślimy, że nasze szczęście zależy od okoliczności zewnętrznych, od tego, co dzieje się wokół nas, od tego, co posiadamy. Mówi się, że człowiek spełniony to ten, który ma sukces w życiu, jest poważany, ma kieszenie pełne pieniędzy, jest kimś. Tak jesteśmy wychowywani przez ten świat. A Jezus mówi, to nieprawda. To może być zgubne. Błogosławieni ubodzy. Hmm. Ubóstwo to nie jest kwestia, ile masz w portfelu. Ubóstwo to kwestia, czyje to jest. No jak to? Jak w moim portfelu to moje. Ja to zarobiłem, na moim koncie to moje pieniądze. Nie, nie, nie. Pomyśl przez chwilę. To, że miałeś możliwość zarobienia, żyjesz w wolnym kraju, gdzie nie toczy się wojna, masz inteligencję, masz dary, masz charyzmaty, masz możliwości. Jesteś tylko dysponentem tego, co posiadasz. To nie jest twoje. Ubóstwo to jest świadomość, czyje to jest. To jest ubóstwo. Problem polega na tym, że za pieniądze możemy kupić budynek, ale nie możemy kupić domu. Za pieniądze możemy kupić zegarek, ale nie możemy kupić czasu. Za pieniądze możemy kupić lekarstwa, ale nie możemy kupić zdrowia. Za pieniądze możemy kupić polisę ubezpieczeniową, ale nie możemy kupić bezpieczeństwa. Za pieniądze możemy kupić chwilę przyjemności, ale nie możemy kupić szczęścia. Za pieniądze możemy kupić seks, ale nie możemy kupić miłości. W perspektywie nieuchronności śmierci wszelkie uznanie ludzkie i wszelkie bogactwo jest niczym.
Bez względu na to, czy twój zegarek jest warty sto złotych czy sto tysięcy złotych, wskazuje tą samą godzinę. Bez względu na to, czy jedziesz samochodem za dziesięć tysięcy czy za milion, dojedziesz do tego samego celu. Wychowuj swoje dzieci nie tak, żeby były bogate, ale tak, żeby były szczęśliwe. Że kiedy dorosną, żeby znały wartość rzeczy, a nie ich cenę. Traktuj swoje pożywienie jak lekarstwo, bo inaczej będziesz musiał lekarstwa traktować jak swoje pożywienie. Jeżeli ktoś cię kocha, to chociaż będzie miał sto powodów, żeby cię opuścić, to znajdzie ten jeden, żeby z tobą zostać. Szczęście to nie są okoliczności zewnętrzne. Szczęście nie zależy od tego, co na zewnątrz nas. Szczęście wydarza się pomimo okoliczności zewnętrznych. Bez względu na to, co posiadasz, bez względu na to, na jakim etapie życia swoim jesteś, ważniejsze jest, z kim to życie przeżywasz. Jezus mówi: odkryj moją obecność, że w twojej samotności, w twojej chorobie, w twojej trudnej sytuacji nie jesteś sam. Zaufaj mi. Przejdziemy przez tą historię razem. Pokażę ci, że jesteś silniejszy, silniejsza, że ta historia ma zupełnie inne zakończenie, niż tobie się wydaje. Oto obietnica, którą Jezus dzisiaj składa. Szczęście to nie jest cel, ale to jest droga, którą mamy podążać. Wynikająca ze świadomości, że tą drogą nie podążamy sami. Ja przyznam, że zawsze w jakiś sposób się coś we mnie gotuje, kiedy słyszę taką perspektywę chrześcijaństwa, że my, chrześcijanie, to tutaj na ziemi musimy pocierpieć, musimy przelać łzy, musimy doświadczać niesprawiedliwości, a cieszyć będziemy się tam gdzieś po śmierci. To fałszywy obraz chrześcijaństwa. Nie wiem, czy usłyszeliście, co dzisiaj mówi Jezus. Jezus, mówiąc błogosławieństwa, nie używa czasu przyszłego. Nie mówi błogosławieni, szczęśliwi będziecie. On mówi błogosławieni jesteście.
W waszym ubóstwie, z pustymi kieszeniami. Błogosławieni jesteście, to znaczy szczęśliwi wtedy, kiedy ludzie was nie szanują, nie widzą w was żadnej wartości, kiedy łzy płyną was po policzkach. Jest jeden warunek. Kiedy odkryjecie, że w tych wszystkich wydarzeniach nie jesteście sami. Oto za chwilę usłyszymy błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. To o mnie i o Tobie, tu i teraz, dzisiaj. Oto Chrystus chce wkroczyć w historię mojego i Twojego życia. Na tym etapie, gdzie w tej chwili jesteś. Może przeżywasz żałobę, może smutek, może rozgoryczenie, może w jakiś sposób płyną Ci łzy, bo masz złamane serce. A może po prostu przeżywasz swój lęk, że życie Ci nie wyszło. Jezus mówi, błogosławiony jesteś, kiedy odkryjesz, że na tej drodze nie kroczysz sam, ale ze mną. Tej świadomości sobie i wam życzę. Amen.